Lody malinowe. Do wykonania domowych lodów malinowych potrzebujemy następujące składniki: maliny, śmietanę kremówkę, 3 jajka i cukier. W pierwszej kolejności ubijamy jajka, całe jajka z cukrem, aż powstanie biała piana. Robimy to za pomocą miksera, tak jest najłatwiej i najszybciej, chociaż i tak trwa to dość długo. Następnie ubijamy ze śmietany kremówki bitą śmietanę do momentu, aż nie wyleje, nie wysypie nam się z miski, czyli będzie dosyć mocno sztywny. Wsypujemy cukier do malin i za pomocą blendera miksujemy. Bitą wcześniej pianę wsypujemy do bitej śmietany. Delikatnie będziemy ją mieszać, tak aby się dokładnie połączyła. I do naszej wymieszanej masy powolutku wlewamy zmiksowane owoce, w tym przypadku maliny. Co jest ważne, nie można zbyt dużo malin wlać do tej masy, ponieważ im więcej owoców wlejemy, tym więcej w nich będzie soku, a ten sok podczas mrożenia po prostu spłynie na spód miski. Już widać, że masa zmieniła kolor na taki fioletowy. Smak również będzie czuć malinowy. Na sam koniec po wymieszaniu wlewamy do pojemnika, w którym będziemy mrozić lody. Dokładnie wylewamy całą masę lodową, możemy lekko wygładzić. Zamykamy pojemnik i wstawiamy do lodówki na kilka, nawet i kilkanaście godzin. A oto efekt finalny, udekorowane lody polewą czekoladową, bitą śmietaną i wafelkami. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczneprzepisy.